Cześć, Andrzej Uhl, triatlonista. Witam serdecznie widzów Beskid T V. E, jestem znajomym tej ekipy, która jest na obozie w Bartkowej koło Nowego Sącza. Trenujemy do nowego...
Pokażcie się. To jest tutaj cała ekipa.
Jedna, druga, trzecia, czwarta.
Triatlonista.
Trenujemy wspólnie, przygotowujemy się do nowego sezonu, łapiemy trochę świeżego górskiego powietrza. E, ja ogólnie trenuję triathlon, powiedzmy pół, pół amatorsko, pół profesjonalnie, zwał jak zwał. E, moim konikiem jest żywienie i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć parę słów na ten temat. E, najważniejszą rzeczą jest, e, z-, żeby nie jeść za mało. To, to jest pierwsza rzecz. Zawsze lepiej zjeść troszeczkę za dużo, jeżeli się trenuje, aniżeli, e, nie dojadać, bo to w dłuższej perspektywie zawsze odbije się na organizmie. I teraz tak, może ja opowiem, jak wygląda, e, przygotowanie do startu. E, ważne jest, żeby przyjmować odpowiednią ilość węglowodanów, e, o odpowiednim indeksie glikemicznym. Czyli należy pamiętać o tym, żeby, e, dzień wcześniej, tak do godziny osiemnastej, zjeść naprawdę duży posiłek, e, węglowodanowy, czyli tak zwany carboloading, e, w nomenklaturze, e, triatlonistów, e, czy, czy maratończyków. E, chodzi o to, żeby, e, posiłek składał się z, z produktów o niskim indeksie, tak jak już mówiłem, czyli na przykład, e, pełnoziarnisty makaron, e, z jakimiś warzywami czy z kawałkami, e, łososia. E, i jemy go do oporu, ile mamy, ile mamy ochotę. Później od tej osiemnastej raczej już, e, przygotowujemy się powoli. Można tam jeszcze coś, jeżeli będzie ochota, zjeść, e, delikatny posiłek. I później następnego dnia rano, e, zawsze, ale to zawsze należy coś zjeść rano. Ja preferuję na ciepło owsiankę. Też nie jest to bardzo wysoki, e, indeks, nie podniesie nam poziomu insuliny, bo zawsze naj-, najgorsze jest, e, że ten poziom insuliny nam skacze. Najlepsza jest owsianka, tak tylko żeby wrzucić na żołądek, nie przejadać się też za bardzo, e, żeby później w trakcie biegu to się nie odbiło jakąś kolką czy, czy problemami żołądkowymi. Czyli zjemy tam miseczkę płatków owsianych, popijamy sokiem na przykład, e, pomarańczowym, e, ze świeżo wyciskanych pomarańczy najlepiej. E, no i potem po dwóch, trzech godzinach możemy przystąpić do startu. To są wszystko indywidualne rzeczy, kiedy to każdy musi sobie sprawdzić, najlepiej przed mocnymi treningami poprzedzającymi start. I w trakcie biegu, e, jeżeli są to wysiłki do, Godziny e, raczej nie jemy nic. Ja nigdy, nigdy, nigdy nie, nie jadłem. Natomiast e, już powyżej godziny, półtorej godziny, czyli e, dla zawodników średnio zaawansowanych półmaraton, myślę, że można już przyjąć jakiś mały żelik, czy tam e, jakiś batonik, zależy kto co lubi. Oczywiście nawadniać się w trakcie. E, I później co robimy po? E, staramy się jak najszybciej uzupełnić zapasy węglowodanów e, zaraz po biegu, czyli mamy przygotowany banan, e, izotonik, szybko. Idziemy pod prysznic, rozciągamy się i następny posiłek. Ten posiłek musi być już e, zrównoważony. E, ja mam taką zasadę, nie liczę nigdy kalorii, bo to też e, nie o to chodzi, ale na talerzu staram się mieć e, e, i węglowodany, i białko, i nawet trochę tłuszczu, bo, bo tłuszcze e, jednonasycone czy wielonasycone, czyli na przykład oliwa z oliwek jest e, bardzo ważna w diecie e, biegacza. E, ona po, pozwala w, e, witaminom się wchłaniać, e, te, te, tego rodzaju tłuszcze. Ale wracając do tego posiłku, e, też e, tak jak po, po starcie banany, czyli na przykład wysoki indeks, żeby szybko uzupełnić te straty węglowodanów, tak później po tej pół godzinie e, zawsze proponuję e, tutaj chłopakom, którzy zmęczeni startami e, no już nie mają siły myśleć na, na temat jedzenia, zawsze proponuję im zjedzcie na przykład e, kaszę, kaszę gryczaną, która ma niski indeks glikemiczny, z kawałkami mięsa. Proponuję dziczyznę, dziczyzna jest bardzo, bardzo dobra. E, czy, czy na przykład chudy, chudy kurczak. I do tego przynajmniej połowa talerza warzyw. E, to jest taka prosta zasada. Pół talerza warzyw, kasza, mięso. I to jest pełnowartościowy posiłek, który naprawdę e, zregeneruje zasoby e, glikenu w mięśniach i pozwoli następnego dnia przystąpić e, w jak najlepszej formie do e, kolejnego treningu. E, e, w trakcie przygotowań i ogólnie codziennie e, ważne jest, żeby nie jeść posiłków olbrzymich, bardzo obfitych, ale bardzo rzadko. Najlepiej podzielić sobie dzień e, na takich pięć okresów i zaczynamy mocnym śniadaniem, e, potem jakaś przegryzka delikatna, jakieś owoce, obiad już pełnowartościowy, troszeczkę większy, potem znowu za dwie trzy godziny kolejny posiłek i kolacja. W zależności od tego, czy ktoś robi drugi trening, czy nie, ta kolacja jest większa albo mniejsza. E, także Pięć posiłków co dwie i pół, trzy godziny najlepiej, żeby dostarczać organizmowi cały czas, e, w cudzysłowie, paliwa. Ja mam taką zasadę i zawsze kolegom powtarzam, e, jest takie chińskie przysłowie. Śniadanie zjedz sam, obiadem podziel się z przyjacielem, a kolację oddaj wrogowi. I to jest też taka zasada, której, której też należy hołdować i zawsze pamiętać o śniadaniu, bo ja spotykam bardzo dużo ludzi, którzy zapominają kompletnie o śniadaniu, a potem przychodzą wieczorem i e, zjadają trzy tysiące kalorii na kolację. Nie, nie, nie w tym droga. E, chodzi o to, żeby właśnie e, jak najbardziej rozłożyć te akcenty jedzeniowe w cudzysłowie, nawet e, z akcentowaniem śniadania, że śniadanie jest mocniejsze, bardziej węglowodanowe, natomiast kolacja normalna albo, albo, albo delikatna, już większa ilość białka, żeby, żeby w nocy te mięśnie mogły się regenerować, bo mięśnie regenerują się w trakcie snu najlepiej i wtedy to białko najlepiej się wchłania. E, dlatego jeżeli, jeżeli białko, to raczej wieczorem. To są takie proste zasady. W, w internecie można znaleźć wiele wskazówek. E, także zapraszam do zdrowego odżywiania się. Na pewno to pomoże Wam w szybszym bieganiu, i, a na pewno w szybszej regeneracji po treningach. Dziękuję.